Także co? Pierwsza sprawa, wyznaczony poziom na 2,70 na gotową wysokość i teraz po obrysie lecimy wszędzie, kręcimy profil UD. Dobrze, słuchajcie, na większość pokoju tak naprawdę mam już docięte udeki, naklejone taśmy i znowu pewnie się powtórzę, bo w pierwszym odcinku też to mówiłem. Natomiast na profile UD przyścienne naklejam taśmę akustyczną. Czy to coś daje? Nie wiem, mówią, że daje, a więc czemu ja nie miałem tego zastosować? Słuchajcie, nie kosztuje to jakoś dużo za taką rolkę, znaczy to już jest zużyta. Za jedną rolkę nie wiem ile tam jest metrów, 30? Jakoś tak, 12-13 zł, także znikomy koszt, a jeżeli ma coś pomóc, to czemu nie? Zabieramy się za kręcenie. Dobrze, mili Państwo, pierwszy etap, słuchajcie, skończony. Udeki są przykręcone do ściany. Ja, słuchajcie, kręcę je zwykłymi kołkami szybkiego montażu. Niby tam się powinno robić to stalowymi, ale też, słuchajcie, bez przesady. Generalnie to najbrudniejsza robota już teraz jest skończona, w sensie w tym odcinku. Szybko, sprawnie poszło, wszystko elegancko. Słuchajcie, do poziomu. Także lecimy dalej. Stelaże to jest naprawdę fajna robota, jak już się ogarnie, o co chodzi i tak dalej, no to po prostu leci, jest ogień i bardzo przyjemna, bardzo przyjemna robota. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Hop. Po obrysie mamy gotowe. Ty, a w ogóle dostałem pas, już mówiłem pierwszy odcinek, w pierwszym odcinku. Co robi robotę, to dwa razy szybciej wszystko idzie. Także, a od kogo? Od szwagra. Od szwagra, takiego szwagra mam, słuchajcie. Raz tylko wystarczyło wspomnieć i pas już jest. W sensie, no prezent urodzinowy, ale trafiony tak. Dobrze, lecimy z kolejnym etapem. Także teraz zabieram się za wymierzanie, słuchajcie, profili. Najpierw idą te profile główne czy nośne, ja nigdy nie wiem, jak to się nazywa i szczerze powiedziawszy nigdy tego nie sprawdziłem, bo już któryś raz tak mówię na filmie, ale nie potrzebuję takiej wiedzy. Ważne, że robota idzie. Słuchajcie, one idą w poprzek wiązarów. Daję je od ściany tam do 30 do 40 cm i potem zawsze, znaczy zawsze, wcześniej jechałem co 90 cm, Ale pisaliście w komentarzach, żeby dawać troszeczkę częściej, więc nie wiem, zaraz zobaczę, jak mi tutaj wyjdzie i dam po prostu albo co 70, albo co 80. Tak jak już mówiłem wcześniej, powtórzę się pewnie, ale dla tych, którzy nie widzieli, używam wieszaków noniuszowych. One są 2-3 razy droższe, albo nawet 3-4 razy droższe od jakichś tam grzybków i innych wieszaków obrotowych. Składa się tak naprawdę z trzech części. Część górna, którą kręcicie do wiązarów, część dolna, która przychodzi w część górną, ona sobie tutaj tak, zobaczcie, chodzi, ma dziurki różne i trzecia część, zawleczka, która w te dziurki wchodzi i blokuje nam ten wieszak. Tak jak mówię, no sprawa droga, ale jest bajka, praca i dla niedoświadczonych ludzi takich jak ja, to ratuje życie. Jeżeli chodzi o wkręty, do których jakich używam, żeby przykręcić te wieszaki, 5 na 40 zł, taki złoty wkręt do drewna. Podobno się nie używa tych czarnych, bo są za duże obciążenia, one potrafią pękać. Tak czytałem, miałoby to sens w sumie, więc używam takich. Do łączenia profili CD używam takich łączników wzdłużnych. Te akurat kupiłem nie najtańsze, ale jakieś takie zwykłe po prostu nie z Knaufa, bo całą resztę, słuchajcie, zasuwam na Knaufie. Nie dlatego, że nam zapłacili, tylko dlatego, że mają fajne materiały. Do łączenia tych profili CD nośnych do głównych, czy głównych do nośnych używam takich łączników krzyżowych. One zginają się w ten sposób, przychodzą w profil i tutaj mają jeszcze taką blokadę. Są jeszcze, pewnie się znowu powtarzam, są jeszcze z taką blokadą tutaj, że wkładacie i zaciskacie. No te musicie wcisnąć tak jakby ręcznie. Myślałem, że właśnie te drugie zamawiałem, ale przyszły takie i też są spoko, też się, słuchajcie, fajnie wszystko elegancko trzyma. Dobrze, moi drodzy, wymierzony. Tak jak mówiłem, profile idą poprzecznie, czyli w tą stronę. I teraz tak, od ściany tutaj zrobiłem, pewnie nie będzie widać tych kresek. A może? Poczekajcie. Nie. Od ściany 30, potem 70, 70, 70, tam gdzie jest laser, bo tutaj jest ta nasza L-ka, dzięki czemu tutaj od tej ściany profil będzie 20 cm, a potem tutaj już dla bezpieczeństwa jeszcze jeden 30 i 60, dzięki temu od tej ściany będzie 20 cm. Potem CD-ki, do których będę kręcił płyty, będę dawał po prostu wzdłużnie w tą stronę. To zobaczymy za chwilę, jak to wyjdzie.
No i słuchajcie, byśmy mieli pokręcone od laserka sobie jadę, bo <clears throat> znaczy jadę, jechałem, bo jest o wiele prościej. Po prostu w linii sobie puszczam. <clears throat> Przepraszam, żeby to nigdzie tam nie uciekało. Jak ucieknie centymetr czy dwa, no to nic się nie stanie, tak? No ale jakby uciekło 10, to już byłby problem. Teraz tak, tu już sobie wrzuciłem, zobaczcie, dwa cedeki jako te profile główne. Za chwilę będę je mocował do tych właśnie wieszaków za pomocą tej części dolnej i zawleczki. A na koniec będę sobie wszystko jeszcze poziomowo, jak już będą te poprzeczne cedeki. Natomiast teraz czas na przycięcie, słuchajcie, tutaj na długość wszystkich profili, połączenie ich i wtedy będziemy je mocować do tej górnej części wieszaka. Lecimy! Tak jak widzieliście, wszystkie wieszaki do profili są zamontowane. I teraz wymierzyłem sobie już te wieszaki poprzeczne, do których będziemy, znaczy wieszaki, cedeki, do których będziemy kręcić płyty. I zobaczcie, wyjdzie to w ten sposób. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tutaj daję sobie 10 od ściany, drugi jest 50 od ściany, w osi oczywiście, profil ma 6 cm, więc w osi 50 i potem po kolei 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50 aż do końca. Tutaj przyjdzie, jako że jest tutaj LK, to tak samo 10, 50, 50. Tutaj będzie 30, tam 40 cm wychodzi i 10 cm tutaj od tej ściany, więc tu wyjdzie jeden cedek, a tutaj do tej ściany równo z tym przyjdzie kolejny cedek, żeby to wszystko wzmocnić. No i tak będę jechał teraz całość. Dobrze, moi drodzy, cedeki wrzucone na górę, mniej więcej na razie na podwymiar, tak jak sobie wymierzyłem wcześniej. I teraz będę sobie je Rozmieszczał już tak dokładnie, tak jak ma być, tak jak Wam podałem przed chwilą. Ja robię to po prostu od miarki. Jeszcze raz, jak to mam wymierzone i jak będę te profile układał. Ja robię to od miarki. Tutaj jest 7 cm, dokładnie ta kreska, którą tam widzicie, to jest 7 cm, ponieważ robię sobie krawędź profila do tej kreseczki. To jest 7 cm, tutaj jest 6 cm profila, 7 plus 3 daje nam, tak jest, 10, więc mamy profil 10 w osi. Tutaj tak samo, 50 w osi, natomiast kreska jest wymierzona na 47, bo od ściany 50 w osi, 47 plus 3, oś 50. Natomiast od tego do tego wymierzone jest już 44, ponieważ 3 cm tego profila, 3 cm tego profila daje nam oś 50. No i słuchajcie, ja tak robię, tak jest mi wygodnie, jest wszystko idealnie, wtedy ładnie w płytowaniu wszystko wychodzi, słuchajcie, pewnie da się jakoś inaczej, można inaczej, jakoś jest może prościej, natomiast ja robię tak, idzie to jak burza, cyk, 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 odmiareczki, zamykam sobie tymi łącznikami krzyżowymi od Knaufa i gra gitarka, także lecimy. Dobra, słuchajcie, nie będę świrował już dużym aparatem tutaj. W zasadzie został mi ostatni łącznik tutaj krzyżowy do zamontowania. I tak jak mówiłem, od tego profilu, w zasadzie gdzie kamerka stoi, liczę sobie 44. Nie może być inaczej. Łamię go sobie najpierw tutaj. Hop. Łamię z drugiej strony. Wciskam. Sprawdzam jeszcze raz miarką, czy jest na pewno 44 jest. Zaciskam. I koniec. Wiem, że pisaliście, że się robi, że standardowy wymiar 40 i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, no ja robię 50, płyta ma 2 metry, no bo w poprzek będziemy teraz profili kłaść płytę, więc akurat wychodzi co 50 elegancko profil, nie za rzadko, nie za gęsto. Myślę, że jest w porządeczku. Dobra, to co? Bierzemy się za poziomowanie. Mam nadzieję, że mnie widać, że mnie słychać. Słuchajcie, czas na poziomowanie sufitu. Lecimy z GoPro, ponieważ nie będę świrował tutaj z dużym aparatem, jest pożyczony, spadnie i w ogóle i będzie niefajnie. GoPro niestety nam szwankuje, zepsuło się chyba wejście, okazało się, że zepsuło się wejście do mikrofonu. Ładuje normalnie, ale mikrofonu niestety nie czyta. W każdym razie, wracając do tematu, słuchajcie, ja sobie wcześniej, tak jak Wam pokazywałem, powrzucałem tylko na raz delikatnie te szpileczki. Używam do poziomowania laseru.
I tarczy. Myślę, że to jest niezbędna sprawa, ułatwia, czy niezbędna. No bardzo ułatwia pracę, tak? Mam nadzieję, że nie widać mnie tylko potem. A nawet jeśli to trudno. Także laser już jest troszeczkę obniżony i sobie sprawdzamy. Na przykład tutaj mamy na 2,1, a tu mamy na 1 i 3 kreski. Więc teraz po prostu będę po kolei wyjmował sobie te szpileczki i robił wszystko pod jeden poziom. Zaraz sobie znajdę jakiś taki punkt, od którego będę sobie działał. Jeżeli jest gdzieś różnica, nie wiem, takiej jednej małej kreseczki, czy nawet dwóch, co się rzadko zdarza generalnie, jeżeli tak wszystko w miarę jest solidnie zrobione, to w ogóle się tym nie przejmuję. Na całości, w sensie na całej rozpiętości ta jedna kreseczka, 1 mm w ogóle, czy tam ten 2 nawet nie będzie widoczne, więc zero spiny. Co jeszcze? Na razie mam nawrzucane na raz, a jak już będę miał gotowy poziom, to po prostu dociskam tą szpilkę, szukam drugiej dziurki i wrzucam po prostu drugą szpilę, drugą zasuwkę, no i tyle. Dlatego te nimisie są bardzo fajne, bo w każdym momencie możecie sobie wypoziomować w zasadzie tak jak chcecie. Jeżeli nie skopaliście udeków ściennych, które tak naprawdę poziomują cały sufit, no to potem to jest bajka. Deman podpowiadał, żeby na środku zawsze zostawić sobie tam milimetr więcej, więc w sensie wyżej, więc tak będę też robił. No dobra, zasuwamy, słuchajcie. Skończone. Nasz odcinek, słuchajcie, dobiega końca. Będą na pewno też pytania o profile. Słuchajcie, jeżeli chodzi o długości, zamówiłem zarówno UD-ki, jak i CD-ki 4-metrowe i są to profile 0,6. Tak kazaliście, w sensie tak ludzie podpowiadają, tak fachowcy radzą, że 0,5 to jednak za mało, a 0,6 jest sztywniejsze i faktycznie jest znaczna, znaczna różnica. Wypoziomowałem, słuchajcie, tak naprawdę na całości, gdzieś tam tutaj ten róg, nie wiem, czy to będzie widać, czy tutaj nawet jest 2 i 3 kreski, a tutaj ten róg jest 2 i 1, a tak naprawdę cała całość jest, cała całość, ale powiedział. Cała całość jest 2 i 2 kreski, więc tak naprawdę to jest tam różnica 3-4 mm. Więc myślę, że wyszło zajebiście. I tyle. Ja na dzisiaj już będę kończył. Tylko sobie jeszcze pchełki co któryś wieszak wkręcę. Zobaczcie tutaj.
Mam nadzieję, że to widać tutaj w boczne. Po jeden tylko, po jednej pchełce, żeby to się trzymało, żeby to się nie ruszało, żeby było bardziej stabilne. Wrzucam sobie na górę wszystkie, słuchajcie, kable. No i co? Lecimy w następnym odcinku z paroizolacją i skręceniem płyt, także do zobaczenia.